Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja sobie bardzo cenię miłość do drugiego człowieka, szacunek. Nie lubię nienawiści i staram się na tym kanale wprowadzać między nami, między innymi też miłość, nie nienawiść. Dlaczego robię ten film? Dlatego, że od pewnego czasu zauważyłem, że niektórzy w Polsce wprowadzają nienawiść między Polaków a Irańczyków, bo dzisiaj będzie odcinek o Iranie i o stosunkach polsko-irańskich i o tym, jak Irańczycy pomogli Polakom podczas II wojny światowej i po wojnie też. I dlaczego robię ten film? Po co to? Ano po to, żeby ludzie zobaczyli, jak jest naprawdę, żeby dotarło do nich, do was, że Irańczycy to nie są źli ludzie, że to są tacy sami ludzie jak my, że Irańczycy myślą o Polakach dobrze, że nie ma żadnych stereotypów, że Polacy nie są gorsi, że oni nas po prostu kochają. Kochają tak na taki sposób oczywiście międzyludzki, czyli naród z narodem. Ale nie mają do nas nienawiści, nie czują do nas nienawiści. I ja staram się na tym kanale to propagować. Staram się propagować szacunek do innych i walkę z nienawiścią i dlatego robię ten film teraz. To będzie taka krótka historia, żeby wam pokazać. Pewnie większość wie, ale są też tacy, którzy o tym nie wiedzą. Są moi widzowie, którzy jeszcze tej historii nie słyszeli. Być może ktoś nowy się dowie, być może komuś otworzą się oczy, czego bym bardzo chciał. Zatem posłuchajcie. Aha, jeszcze jedno powiem. Ja zawsze będę mówił o Iranie, przynajmniej będę się starał mówić o Iranie, ponieważ jestem w jakiś tam sposób zafascynowany tym państwem. Chciałbym kiedyś się wybrać do Iranu i zrobić filmy dla was, pokazać wam, jak jest tam naprawdę, zrobić różne rozmowy, jechać tu, jechać tam. Być może to się kiedyś uda. Albo na przykład też jeszcze rozmowy w Polsce, być może nawet z ambasadorem, z tego typu ludźmi, być może z Irańczykami. Tak, żeby propagować bliskość z Iranem i propagować taką miłość do Iranu, żeby między nami nie było waśni, nie było nienawiści. Zatem jeśli jesteście też zafascynowani Iranem i lubicie dobre relacje międzyludzkie, cenicie sobie szacunek, to zapraszam Was do obejrzenia też moich kolejnych filmów, które będą poświęcone właśnie Iranowi. Zatem zapraszam Was na krótką historię przy rytmach perskiej pięknej muzyki.
Historia polskich tułaczy w Iranie w istocie rzeczy ma swoje źródło w porozumieniu pomiędzy Stalinem a rządem RP na uchodźstwie zawartym w 1941 roku, na podstawie którego ustalono, że Polacy przebywający w syberyjskich obozach pracy przymusowej na terenie Związku Sowieckiego zostaną zwolnieni i wybrane osoby pod dowództwem generała Władysława Andersa przejdą szkolenie wojskowe, po czym przez Iran będą kierowane do walk na frontach europejskich. Pierwsza grupa polskich tułaczy dotarła do Iranu 12 marca 1942 roku z Aszachadu w Turkmenistanie przez przejście graniczne Badżgiran na północnym wschodzie Iranu i została zakwaterowana w okolicach miasta Meszhed. Były to głównie kobiety i dzieci, które potem zostały przetransportowane do Indii i Isfahanu. Poza tym znaczna część polskich uchodźców przybyła do Iranu w roku 1942 od strony Morza Kaspijskiego przez port w Bandar Anzli, nazywany wcześniej Bandar Pahlavi, w liczbie około 120 tysięcy polskich uchodźców z Rosji, pośród których około 40 tysięcy stanowiły kobiety i dzieci. Ludzi tych rozlokowano w wielu różnych miejscowościach Iranu, m.in. w miastach Meszhed, Kazwin, Isfahan oraz Ahwaz. Teheran i Isfahan były zaś tymi miastami, które przyjęły największą liczbę polskich tułaczy. W Teheranie mieszkali oni w pobliżu elektrowni Żale, w będących w trakcie budowy obiektach szpitalu Tysiąca Łóżek oraz w okolicy Lalezr. Natomiast w Isfahanie, ze względu na wsparcie rządu irańskiego oraz chrześcijan ormiańskich, większość polskich dzieci zamieszkało w chrześcijańskiej dzielnicy Dżolfa. Pani Krystyna Tomaszyk, autorka książki pod tytułem Droga i pamięć przez Syberię na Antypody, córka Krystyny Skwarko, doktora polskich szkół i internatów w Isfahanie, wspomina, że w mieście tym mieszkało ponad 250 polskich dzieci, które wraz z pozostałymi uchodźcami z Polski żyły w 27 polskich placówkach funkcjonujących w Isfahanie. Dzieci poza pobieraniem nauk w polskim systemie edukacyjnym uczyły się też przy współpracy irańskich artystów sztuki wiązania kobierców perskich. Trzy kobierce utkane przez polskie dzieci podopiecznych kursów tkackich zostały przekazane w pamiątkowym darze szachowi Iranu Winstonowi Churchillowi, ówczesnemu premierowi Wielkiej Brytanii oraz generałowi Kazimierzowi Sosnkowskiemu. Część z tych dzieci w roku 1945 na zaproszenie ówczesnego premiera Nowej Zelandii Petera Frasera wyemigrowała do tego kraju. Żyjący nadal członkowie polskiej społeczności w Nowej Zelandii w czasie corocznych uroczystości pielęgnują wspomnienia ze swojego pobytu w Iranie. Społeczność polska w Iranie prowadziła godną uwagi aktywność i różne formy działalności, m.in. druk różnych publikacji, takich jak Orzeł Biały, Prezentacje czy Polacy w Iranie. Polscy uchodźcy prowadzili też działalność artystyczną.
I powołali w Teheranie w 1942 roku Towarzystwo Studiów Irańskich, do którego należało wiele znanych osób, m.in. wybitny iranista Franciszek Machalski. Za najważniejszą spuściznę Polaków w Iranie bezsprzecznie można uznać polskie cmentarze, które powstały w wielu regionach tego kraju. Największe z nich znajdowały się w Teheranie, Bandar Anzali, dawne Pahlawi, Meszhed, Isfahan, Kazwin, Ahwaz i Choramszahr. Z wymienionych cmentarzy, z których większość otoczone jest opieką państwa irańskiego, do największych zaliczają się cmentarz w Dalb, dzielnicy Teheranu, położony we wschodniej części miasta, gdzie znajduje się prawie 2000 pochówków, oraz cmentarz w Bandar Anzali, gdzie jest 639 polskich grobów. Ciekawą i godną uwagi kwestią podnoszoną przez wielu polskich uchodźców jako ich niezatarte wspomnienie z pobytu w Iranie jest życzliwość i gościnność tamtejszych mieszkańców. Tak swój pobyt w Iranie wspomina Polka, dziś już kobieta w starszym wieku, a w tamtych czasach młoda dziewczyna. I mówi tak: Byliśmy grupą bezradnych i słabych istot ludzkich, które z głodu, niedożywienia i rozmaitych chorób znajdowały się na skraju śmierci. Kiedy dotarliśmy do Bandar Azali w Iranie, wokół nas zebrali się miejscowi ludzie i przynosili nam jedzenie, ubrania i buty, a nawet słodycze i owoce. Wielu z nich uśmiechało się też do nas. Irańczycy zaakceptowali nas takimi, jakimi byliśmy. Nie pytali o nasze matki i ojców. Nie pytali, w co wierzymy, ani skąd przybywamy. Wiedzieli, że potrzebujemy pomocy i ofiarowali nam ją. W podobny sposób opisywane jest przybycie polskich uchodźców w 1942 roku z Ashgabadu, z nadgranicznego regionu Bajgiran w północno-wschodnim Iranie, którym okoliczni mieszkańcy, zgodni z tradycyjną irańską gościnnością, przygotowali specjalne przyjęcie. Z uwagi na brak możliwości zakwaterowania w pobliżu granicy, zaprosili przybyłych Polaków do własnych domów, udzielając im tam schronienia i karmiąc ich do czasu zaistnienia warunków dla ich przeniesienia do Maszhedu, a później do Isfahanu. Warto może też wspomnieć, że pewien irański niedźwiedź, któremu później nadano imię Wojtek, w czasie II wojny światowej został symbolem 22. Baterii Artylerii Polskiej. Niedźwiedź ten, zakupiony przez polskich żołnierzy w czasie przemarszu przez miasto Hamadan w zachodniej części Iranu, towarzyszył polskim żołnierzom na froncie w czasie batalii o Monte Cassino, gdzie zajmował szczególną pozycję wśród wojskowych tej jednostki.
Po zakończeniu II wojny światowej i demobilizacji 22. Baterii Artylerii jej byli żołnierze zakupili działkę w pobliżu ambasady Iranu w Londynie, na której wznieśli budynek będący obecnie muzeum mieszczącym pamiątki po pobycie Polaków w tym kraju, czyli w Iranie. Polskie cmentarze w Iranie stanowią dziś najważniejsze świadectwo obecności Polaków na tamtej ziemi. Pomimo objęcia terenów, na których się one znajdują, komunalnymi planami zagospodarowania przestrzennego, dzięki zaangażowaniu Iranu i ich przetrwaniu udało się skorygować tamtejsze plany budowy oraz przebieg infrastruktury komunikacyjnej na danej niegdyś jednej z arterii Teheranu, która nadal przypomina o niedawnej obecności Polaków w Iranie. Także produkcję dokumentu historycznego pod tytułem Zaginiona elegia autorstwa znanego irańskiego reżysera Khosrow Sinai uznać dziś można za pierwszą ważną próbę udokumentowania życia i tułaczki polskich uchodźców w tym kraju. Produkcja tego filmu zajęła ponad 13 lat. Jego główną bohaterką jest Anna Borkowska. Irański reżyser za nakręcenie tego filmu w roku 2008 został oznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasług RP. Również publikacja książkowa Parisi Damandan pod tytułem Dzieci Isfahanu, poświęcona polskim tułaczom II wojny światowej w Iranie, zawiera unikatowe zdjęcia indywidualne i zbiorowe wykopane w latach 1942-1945 dzieciom i ich opiekunom przebywającym w Isfahanie przez nieżyjącego już fotografa Abdolghasema Jala, jednego z pionierów fotografii w tym mieście. Zdjęcia te odkryto zupełnie przypadkowo w archiwach atelier fotograficznego Shark przy ulicy Czaharak w Isfahanie. Znaleziono wówczas 1100 negatywów przedstawiających wizerunki polskich uchodźców. Kolejnym przykładem dokumentującym historię polskich tułaczy w Iranie jest książka Heleny Stelmach pod tytułem Od Warszawy do Polski, która się tam osiedliła. Jej wspomnienia dotyczą pełnych udręki dni II wojny światowej, tułaczki i zesłania. Autorka pisze o Iranie jako o swojej drugiej ojczyźnie, uważając siebie za dłużniczkę tego pięknego kraju. Kocham Iran. I o ile moje serce należy do Polski, to całe moje istnienie jest związane z Iranem. I może dlatego uważam się za prawdziwą Irankę. W niczym nie ustępując pozostałym, jeżeli chodzi o patriotyzm. I to by było na tyle, moi drodzy. Jeśli chcecie, to możecie sobie wyszperać gdzieś w internecie informacje na ten temat. To tylko pokazuje to, co powiedziałem, to, co przedstawiłem. Jak wiele Iran zrobił dla Polski. Jak bardzo pomógł Polakom. Ja teraz kompletnie nie rozumiem tego, że robi się wszystko, by nam obrzydzić Iran i Irańczyków. Żeby nas nastawić, a tak naprawdę to Irańczycy szanują nas i lubią nas. Nic do nas nie mają. To by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Wam to się przyda, te informacje, że spodobał Wam się ten film. Do usłyszenia, cześć.